Yo, z tej strony Arox, witam was w kolejnym moim materiale z serii Let's Play. Kontynuujemy serię z gry Torin's Passage. I, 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 i tam uciąłem tamten Let's Play, ponieważ e, chciałem tutaj, żeby w tym odcinku był, yy, był, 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 było intro do następnego rozdziału. Yy, no i lecimy, lecimy, lecimy z odcineczkiem. Pyk.
I always felt you were innocent. Kurtzwell needed a scapegoat. All these years away from your home, your family, your friends, you must be so bitter.
Perhaps. I've learned to use the darkness to get what I want.
I've heard you've become quite the powerful sorceress.
Oh?
But not quite powerful enough to overcome the magic of that.
Not yet, but perhaps soon. And when I do, I promise revenge.
But what if you could return sooner?
What? Ha! The collar will...
I could release it for you.
<laughs> Oh, Peccant, you know its spell can only be broken by royalty. And no matter how much...
Yes, but think, Lycentia, who...
Kurtzwell, that...
Let's just say if you'll do a small favor for me.
And just what would that small...
Nothing much, just a...
Jeden malutki czar. I nas zostawili w niepewności. Dobra, wbijamy się do mrocznej krainy.
What? Hey, I'm getting better at this.
Hmm. Lawy, pełno lawy. Dobra, tu nam się coś świeci. Tak, i to były chusteczki, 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 które trzeba było otworzyć, ponieważ... Tak? Tak, ponieważ butelka jest zamknięta. Dokładnie.
Ugh.
Otwieramy.
Smells like uh, a mo-
Czuć amoniakiem. Wycieramy.
Welcome to Asthenia. Huh.
No i okej. Okay. I o, tu jest przycisk. Dokładnie. Bęk. O, drzwi się otwierają. Tam, da, da, dam. Uuu. Pójdźmy sobie w prawo. A może sobie normalnie szybkość chodu zwiększymy, co? Yy, bo jak tu będziemy chodzić, to yy, będzie lipa. Pyk, na przykład.
Aha, tu nic nie ma. Czyli tam coś może być. Tu jest huśtawka. Co ja tu mogę? Wrzuciłem żeton. I... A, tu ta kulka nam wypada. Musimy ją złapać. <laughs> Tylko nie pamiętam jak. I będzie jak przeleci. Nie no, złapał. No dobra.
Oof! Stop!
Dobra, weźmiemy sobie jeszcze jednego. Mamy jednego. Weźmiemy sobie jeszcze jednego. Dobra, mamy trzy, może starczą. Pójdźmy sobie do tej yy, huśtawki. Jak to powinno działać? Tutaj czy tutaj? Tutaj. Dobra. Jeden kamyk włożony. Drugi kamyk włożony. Trzeci kamyk włożony. Nie wiem po co, ale może nawet pewnie by jeden starczył. Yy, ale dobra. No i co? No i wsiadam. Czyli jestem za ciężki. Czyli jeszcze jedno. Czyli nie trzy, tylko cztery. Dobra, jeszcze jeden kamyk potrzebny. Yy, wrzucaj żetona. Dawaj trochę dalej i pyk, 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 pyk. Dobra, masz kulkę. I lecimy dalej, lecimy dalej. Uzupełnić huśtawkę. Nie no, nie mów, że wyjąłem kulę. No wyjąłem kulę, no nie no. Wkładaj to, panie. Ale w sumie dobrze, że można, bo jeżeli za dużo się włoży, to może być Lipton. Yy, dobra. I teraz powinno być ok. Wbijaj. Powinna się wyrównać. Dokładnie. Coś się otworzyło. Nie wiem, gdzie się otworzyło, ale zaraz zobaczymy. No dobra, wychodź stąd. Brzdęk. Cofaj, cofaj, cofaj. Da się tu wejść?
That spit of land over there must be the way out of here.
Musi być drogą ucieczki z tego miejsca.
The trouble is, you can't.
Może tu na brzeg.
That must be where.
Albo trzeba zrobić po prostu tak, że tych kulek trzeba napchać tyle, żeby było ok.
That must.
Dobra.
Aha, dobra. Staniemy tutaj i łapiemy te kulki. To jest raz jedna kulka. Tu jest druga kulka. Tu jest trzecia kulka. I tu jest czwarta kulka. Idziemy, ładujemy. W sumie mogłyby być... Kurna, ale żebym nie pomyślał. Nie, to nie, nic nie da. Yy, bida. Hehehe.
That
Bida. Lipa, lipa. Nie ma nigdzie wyjścia stąd? Tu coś jest. A, jest. Jest, mogę wejść tam.
that spit of land.
Może najpierw naciągnąć muszę. No, dokładnie. Przydałoby się. Tylko nie wiem, po co mi te kulki teraz.
Hit it!
Użyjemy sobie noża. Przytniemy to i łubudu.
Good idea, but you undershot.
A, bo miałem kulki. Dokładnie. Pewnie dlatego.
Hit it!
Zaraz się będę śmiał, jak przelecę, to dałem za to. <laughs> No, ale... Spróbujemy tak, bez kulek w ogóle. Kurna.
Good.
Czyli potrzebne nam te kulki. Jedną weźmiemy. No mogą mnie wywalać wszystkich. Dobra, odejdziemy sobie tutaj. Dobra, mamy jedną. A tą maszynę, tej maszyny chyba nie było, bo jej nie widziałem. Yy, no dobra, dawaj, dawaj. Come on, man. No i super. A, nożykiem. Spoko, spoko, nie pień się, nie pień się. No. Trafiliśmy z jedną kulką. Trafił to, sto procent. Kur. Dobra, bierzemy to? W sumie nie. Okej. Chodź, come on. To jest wielkie łażenie po tym. Jej!
Tu coś było? No nie wiem. No dobra, spróbujemy i pójść tam. Może tam coś będzie. A, trzeba chyba obejść ten kamień dookoła. Czy tu coś jest? Tu się coś świeci. To już widzę raz. Teraz jak tam dojść? Żum. Dobra. Czyli jest jedna droga, żeby tu dojść. No okej. Czyli tu nie musimy. Wyłaź stąd. Za kamień. Dokładnie. Myślę, teraz będziemy trzepać po tych, po tych lawach, bo to tutaj to naprawdę ciężko trzeba, ciężko trafić yy, w to, co chcemy konkretnie iść. No dobra, idziemy po klucz, bo tam chyba klucz leży, tam się świeci klucz. No come on, come on, man. O, jest, mamy, mamy klucz. I to jaki? Q. No i teraz gdzie? Dobra, okej. Jesteśmy już po tym labiryncie śmiesznym całym. Ja wam to przyciąłem, żebyście nie musieli na to patrzeć przez ten cały mordęga przez to. Ale w każdym bądź razie, nie wiem, w którym momencie uciąłem, także od razu wam mówię. Tutaj poszliśmy po klucz, pyk, wzięliśmy klucz. I sobie tą całą drogą okrężną tutaj, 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 tutaj przeszliśmy do miasta. Jesteśmy, mamy klucz, klucz wygląda tak. Brzdęk, już wam go pewnie pokazywałem. No i dobra, idziemy do miasta. Jeju, znowu to samo. No, jesteśmy. Jesteśmy. Może to? Jej. Może do śrubki? Jej. Co ty robisz? Głupi ty? <laughs> Głupi, kurde. Dobra. Naprawiamy. Toirin mechanik. No i co? A, bo to armatka wodna jest. Wow, zrobił nam przejście. No, zdążyliśmy, zanim się stopiło. Dobra, okej. Jesteśmy na drugiej stronie. Co dalej?
Co dalej? Zapiszemy sobie może co? Zapiszemy sobie może na trzy. Ok. Zapiszemy. Zapiszemy sobie, może skończymy. Yy, no, skończymy chyba sobie i będziemy dalej kontynuować. Także dzięki za obejrzenie materiału. Jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę. Yy, mówi dla was Arox i do następnego materiału. Yo!